Po pysznym śniadaniu oraz wizyty w pobliskiej Kirunie skierowaliśmy się z powrotem do Norwegii. Naszym kolejnym punktem na mapie jest Narvik. Mamy w planie zwiedzić Muzeum Wojenne oraz pomnik polskich marynarzy okrętu ORP Grom poległych w bitwie o to kluczowe dla dalszego losu wojny miasto. Początkowo poruszaliśmy się wzdłuż linii kolejowej, która służyła podczas II wojny światowej i służy nadal do transportu rudy żelaza z Kiruny do portu w Narviku. Po opuszczeniu Narviku skierowaliśmy się na wyspę Senja, leżącą na Morzu Norweskim na północny wschód od archipelagu Vesteralen.
Jesteśmy na kolejnym kempingu, tym razem już na wyspie Senja, Lofoty. Stąd zaczynamy naszą podróż przez Lofoty, już w zasadzie no, w dół Norwegii w końcu. Tak do tej pory tak zygzakami żeśmy jeździli, żeby zobaczyć tu, tam, no i trochę żeśmy nadrobili kilometrów. Teraz jesteśmy w takim kempingu nad pięknym fiordem. Widok cudowny. A tutaj jest nasza chytka. Maleńka, ale wszystko co na jedną noc wystarczy. O. Tak to wygląda. Dzisiaj mamy środę, 24. Opuszczamy kolejny kemping.
Nie wchodź, bo tu czyściłam już kotek, no.
Opuszczamy kolejny kemping. Pogoda taka jak widać, zachmurzone, całą noc lało. Według prognozy cała ta ulewa poszła na północ, trochę nad Morze Norweskie, więc miejmy nadzieję, że uda nam się dojechać bez deszczu. Jedyny problem w tym, że nie mamy kolejnego kempingu zaklepanego, bo nie wiemy po prostu, gdzie będziemy. Nie wiemy, czy zdążymy na prom, czy też będziemy musieli czekać w kolejce albo nocować gdzieś pod promem, nie wiem, w namiocie. Zobaczymy. Ruszamy teraz na
Fjorgord.
Fjordgård.
Do Gryllefjord dotarliśmy z nadzieją, że mimo dość dużej kolejki kamperów uda nam się dostać na prom. Jak do tej pory przed każdą przeprawą promową motocykle były na uprzywilejowanej pozycji. Mogły, a wręcz było to wskazane zajmować pozycję przed samochodami. Tak też było i tym razem. Sądząc po liczbie kamperów, nie wszystkim dane było się zaokrętować na ten rejs. Po zaparkowaniu pozostało nam oczekiwanie na przybycie promu. Podróżowanie motocyklem po Norwegii ma wiele zalet, jedną z nich obok bezpłatnych dróg jest niski koszt przeprawy promowej i pewność, że załoga promu nie zostawi ciebie na nabrzeżu. Miejsce dla motocykla zawsze powinno się znaleźć, jeśli przybyłeś odpowiednio wcześniej.
Dzisiaj jest 24 lipiec. Jesteśmy na wyspie Senja i o 15 mamy prom do Andenes. I to jest właśnie ten prom, który nas zabierze poprzez fiordy. Będziemy płynąć godzinę i 40 minut. Stoimy w kolejce dla motocykli. Jesteśmy pierwsi prawie. Udało się nam, że możemy tym promem pojechać o tej godzinie, bo naczytaliśmy się, że bywa różnie. Można nieraz stać parę godzin.
Jesteśmy już na promie. Odbijamy właśnie, motocykl zabezpieczony. Na jakąś godzinę, półtorej będziemy płynąć. Opuszczamy wyspę Senja.
Kolejny kemping. Jesteśmy prawie na Lofotach. Tuż przed Lofotami. Chyta. Tutaj kolejni motocykliści. Tutaj mamy taką chytkę, dach nad głową. O, takie luksusy.
Hello.
Rankiem 25 lipca ruszamy przez Lofoty na południe. Zwiedzanie zaczniemy od Muzeum Wikingów w miejscowości Borg. Następnie jadąc wzdłuż wybrzeża zachwycamy się plażami z krystalicznie czystą szmaragdową wodą. Nie na próżno Lofoty zwane są Karaibami Północy. Pojedziemy do wioski rybackiej Henningsvær, która położona jest na kilku wyspach połączonych pomostami. Ruch samochodowy na większości z nich odbywa się wahadłowo. Zobaczymy też najdalej na północ Europy położone boisko piłkarskie. Pogoda nam wyjątkowo dopisała.
Może być.
To nawet widać amatorów kąpieli.
Muszelki norweskie.
Z jednej wyspy na drugą przedostaliśmy się kolejnym promem, na który przyszło nam czekać 2 godziny. Z tego powodu na poszukiwanie noclegu nie mieliśmy już dużo czasu. Zatrzymaliśmy się w okolicy miejscowości Leknes położonej centralnie na Lofotach. Na kempingu nie było wolnego domku i wiedząc, że raczej nie ma szans na nocleg pod dachem, postanowiliśmy rozbić namiot.
Dojechaliśmy do następnego naszego punktu na nocowanie w miejscowości Leknes na Lofotach. I ponieważ jest potężny ruch turystyczny, nie udało nam się dostać już dzisiaj żadnego domku lub ceny są po prostu szalone. Dlatego korzystając z tego, że jest tak piękna pogoda, stawiamy namiot.
No, to na razie żeśmy tyle zrobili. Tam ja już stawiłam krzesełka i stoliczek. Tutaj już Piotr pomału widzę, że namiot gotowy do spania. Tam będziemy zaraz robić gotowanie. No i wszystko jest w porządku. Okoliczności są takie, że tam mamy piękną wodę, mamy piękne góry. Tutaj też woda. No, wolny kamping bardzo ładnie jest ustawiony nad samiutką wodą. My tu mamy na brzegu fajne miejsce odosobnione. Prawdopodobnie tu jeszcze ktoś stanie, bo ludzi jest podobno mnóstwo. Pani mówiła, że o 19 już wystawia często szyld i mówi, że miejsca są zajęte, koniec, kropka. Nie ma możliwości stanąć, ale tu jeszcze parę miejsc jest na pewno. No dobra, to teraz Piotr dmucha, a ja będę robić zaraz jakieś gotowanie. Pa.
Nasze obozowisko. Ula pichci obiadek podstawowych jarzyn z ryby, którą złowiłem. Tutaj ładnie śmietanką zaprawione. A tu mamy nasz namiocik. O, proszę bardzo. Gotowe. O, taki tyle mamy miejsca dzisiaj. Nasza pierwsza noc w namiocie podczas tego wyjazdu. Mam nadzieję, że ostatnia. Dobranoc.
Dobranoc.